Brawo! Dzieci!
Co byś się tak zabrał? To lepiej, jakbym se z tobą przeszła.
No lepiej.
Lepiej.
Dzień dobry.
Dobry.
A co ci to przeszkadzało?
Dobry.
Ty i tak tego nie zrozumiesz.
No oczywiście, bo ja jestem tuman, ty jest najmądrzejszy.
Skąd, dziewczynki, przyjechaliście?
Z Brzeska.
Co nam zaśpiewacie?
Chodzi listonosz tu i tam.
Prosimy.
Chodzi listonosz tu i tam, puka do mieszkań tu. Ja listonosza dobrze znam. Dzień dobry mówię mu. Dzień dobry, dzień dobry, witam pana. Przyniesie pan w torbie listy dla nas. Torba jest wypchana aż do dna. I dla nas, i dla nas list pan ma. Wysłał marynarz listy dwa, listy za siedmiu mórz. Już je listonosz w torbie ma, dzieciom roznosi je. Dzień dobry, dzień dobry, witam pana, czy niesie pan w torbie listy dla nas? Torba jest wypchana aż do dna i dla nas, i dla nas list pan ma.
Dobra.